Giełda nazwisk coraz szersza, jeżeli chodzi o selekcjonera polskiej kadry. Kogo by pan widział? Jaki to był rok, ten 2022 dla polskiej piłki?
Wspaniały, bo graliśmy na mundialu, a więc to był taki oczekiwany rok. Czekamy na to zawsze 4 lata. No i doczekaliśmy się. Wreszcie byliśmy tam, gdzie chcieliśmy zawsze być, na Mistrzostwach Świata. Wyszliśmy z grupy, a więc pewien krok do przodu został zrobiony i można powiedzieć, że wszystko było pozytywne.
Wyszliśmy z grupy, ale się znalazły też głosy, które krytykowały grę naszej reprezentacji. Jak pan uważa?
A to już zupełnie inna sprawa. Wyjście z grupy to jest bardzo fajna sprawa, bo zrobiliśmy kroczek naprzód, natomiast gra nikomu nie przypadła do gustu.
A teraz z aktualności jeszcze giełda nazwisk coraz szersza, jeżeli chodzi o selekcjonera polskiej kadry. Kogo by pan widział? POLSKIE nazwisko czy zagraniczne?
Ja tylko polskie. Zawsze o tym mówiłem i powtarzam, że ja jestem tylko za polskim nazwiskiem.
A konkretnie jakieś można poprosić?
A konkretnie to jeszcze Cezary Kulesza.
Jaki to był rok dla polskiej piłki? Tak, z 2022. Jakbyś od skali 1 do 6.
Od skali 1 do 6, taka bundesligowa skala, tak?
Taka szkolna.
Ale jeden szkolna, 4 z lekkim minusem, ze względu na to, że niby sukces jest, ale nie do końca. Jakiś lekki niesmak został po mistrzostwach, mimo tego, że wyszliśmy z grupy po tylu latach, to dla każdy jednak kibic widział, że czegoś brakowało tej reprezentacji. Jednak woleliby się utożsamiać z reprezentacją grającą w piłkę o wiele lepiej.
Teraz giełda nazwisk jest bardzo szeroka, jeżeli chodzi o selekcjonera. No nie mogę nie zapytać, kogo ty byś widział w tej roli? POLSKIE nazwisko czy zagraniczne?
O kurde, na polskim rynku już trochę mało tych osób takich doświadczonych. Ja bym na tym miejscu widział na pewno w przyszłości, ale teraz już bym dał szansę do sztabu na pewno Łukasza Piszczka, żeby go lekko już tak przygotować na selekcjonera przyszłości.
No, to ciekawe jest rozwiązanie. A teraz chcę się zapytać o samą galę. Która to twoja gala? Wiesz mniej więcej, liczysz?
Trzecia chyba, nawet na jednej byłem na scenie, odbierałem nagrodę za najlepszą drużynę roku Lech Poznań, dawno, dawno temu, natomiast to jest trzecia i cieszę się, że znowu to jest, wracam.
Do jajecznicy, za jajecznicy wytrwasz, będziesz się bawił dzisiaj.
Ale jutrzejszej czy poniedziałkowej? <laughs>